Good morning, witam serdecznie wszystkich obserwujących, <laughs> a jak jeszcze nie obserwujecie, to zapraszam do obserwacji. Witam ze słonecznej, chociaż już teoretycznie wchodzącej w jesień Australii. I w tym oto filmiku, jak zresztą widzicie w tytule, opowiem Wam tutaj o rzeczach absolutnie podstawowych, żeby się tu dostać i na co zwrócić uwagę. Myśmy się tu dostali z Dubaju, nasza grupa. Natomiast przepisy wjazdowe są wszędzie takie same. Przede wszystkim, słuchajcie, Australia bardzo restrykcyjnie podchodzi tutaj pod kątem przepisów wjazdowych, przede wszystkim pod kątem jedzonka wwożonego. A krótko mówiąc, nie możecie wwieźć praktycznie niczego, nawet włącznie z wodą, zwykłą wodą. Takie tu mają podejście, no chronią faunę i florę, którą widzicie też za mną, tutaj w Sydney. Też to od razu widać, nawet w centrum miasta. Ten ekosystem jest po prostu tak inny, zróżnicowany od każdego innego na świecie, nie? Więc oni to chronią. No i bardzo dobrze, że to chronią. Także już na pokładzie samolotu po prostu, znaczy jeszcze na pokładzie samolotu możecie sobie tam pozjadać wszystko, co macie w bagażach, gdzieś tam, nie wiem, w cateringach. Natomiast tutaj przy wlocie już do Australii, czy to w Sydney, czy w Melbourne, czy w jakimkolwiek innym miejscu w samej Australii absolutnie nie wolno mieć, jeszcze raz powiem, żadnego jedzenia i żadnego picia, ani w bagażu podręcznym, ani w bagażu głównym. Przy wlocie jeszcze taką deklarację musicie napisać, znaczy napisać, uzupełnić. Wiecie, takie na zasadzie, czy chorujesz, czy chorowałeś, czy na przykład jakieś leki wwozisz i tak dalej, i tak dalej. I też moja rada jest taka, i tutaj rada od naszego pilota była, że trzeba zaznaczać wszystko zgodnie z prawdą. Żeby nie było tak, że po prostu masz jakieś leki, nie wiem, antybiotyki, inne tego typu rzeczy, a zaznaczysz, że tych leków nie masz. Także nawet jak masz APAP, to warto tam zaznaczyć, że masz jakiekolwiek leki. To nie jest tak, że będziesz tutaj przetrzepywany na tym lotnisku w każdy możliwy sposób i tak dalej. Nie, po prostu taki funkcjonariusz weźmie cię na bok i zapyta się, czy to są leki i prawdopodobnie na tym się wszystko skończy. Albo nie, po prostu prześwietli bagaż. 2 minuty i sprawa jest załatwiona. Natomiast jak skłamiesz swoją jakąś słowiańską fantazją i będziesz chciał się jakoś tutaj uniknąć odpowiedzialności, to będziesz miał problemy. Nie tylko finansowe, ogromne kary są za takie kłamstwa, ale mogą cię po prostu nie wpuścić do kraju, także twoja przygoda z Australią wtedy może się szybko zakończyć. Także wpisujemy wszystko, co jest zgodne z prawdą i jeszcze raz powiem, żadnego jedzenia i żadnego picia, a obserwujcie kanał Travells, bo tam będzie wiele ciekawych ujęć właśnie.